Siema. Przed chwilą wstałem. Jakieś 5 minut temu ogarnąłem, że jest czwartek. Trzeba film nagrać. Wody nie mam, czekajcie. Musicie pamiętać, że picie wody jest strasznie ważne. Robi się ciepło. Powinieneś pić bardzo dużo wody, najwięcej. To życie. Co tam u mnie? U mnie wszystko okej. Życie jest jak woda. Zależy tylko, którą pijesz, skąd pijesz, bo jak ze stawu to jest nieładna, a taka z kranu dobra. Ja nie jestem pijany. Po prostu dopiero co wstałem i mamy najgorszy odcinek. Najlepszy rodzaj zabawy, czyli tam, gdzie się nagrywa imprezę. Dla mnie to jest straszne, naprawdę. Już dla mnie jest to przeraźliwe, jak youtuberzy teraz streamują lub nagrywają imprezy. Spotyka się ze znajomymi i zamiast się spotkać z znajomymi, spotykasz się jako popularni ludzie i nagrywacie z tego filmik. Bo się spotkaliście. Niesamowite. Zabawa. Mnie to jako influencera przeraża, a co dopiero człowieka, który nie siedzi w tym. Jeżeli teraz wyłączysz ten film, to się na ciebie w ogóle nie obrażę. Ani trochę. <laughs> W sumie możesz wyjść. To jest bardzo dobry moment na to. <laughs> Co? Losowo powiedział tak se pod nosem. No i moi drodzy państwo, mam nadzieję, że to będzie mój najlepszy dzień w życiu. Po co ja stałem? Jak on teraz zdejmie spodnie i pokaże dupę, to zastanowię się, dlaczego mówię ten komentarz i czemu w ogóle wpadłem na pomysł, że mógłby to zrobić. W sensie, czy ja mam jakieś marzenia w tym momencie? Adam, dlaczego to zrobiłeś? Adaś, to nie był dobry pomysł. Adaś, czemu dalej mówisz? Przecież mógłbyś teraz to przyciąć, mógłbyś tego wrzucać do odcinka. Dlaczego myślisz, że możesz zrobić z tego skeczyka i w dalszym ciągu wyjść z twarzą? Nie wiem.
Jeszcze jak?
O kurwa. A było tak miło. Totalnie zapomniałem, że koleś jest raperem. O nie. O nie. Powstrzymajcie tego człowieka. Stoi Józef z lornetką, tak? Podchodzi plastuś obok swojej żony, mówi: ty zboczeńcu, co podglądasz moją żonę? Pan Józef mówi, co go obchodzi ta żona. Czemu powtórzyłem całą tą scenę? Nie mam pojęcia, może dlatego, że bardzo mnie ona cieszy, bardzo mnie ona rozbawiła, postanowiłem ją opowiedzieć raz jeszcze, bo mam ADHD i w ten sposób zapamiętam, bo to powiedziałem, okej? Chcę zapamiętać tę scenę, bo jest genialna. Kunszt aktorski tego wielkiego człowieka. Nie? Ej, u was też jest tak gorąco? Jakby, nie wiem, ubrałem tą koszulę, ale jakoś chyba zbyt odważny jestem.
Ci uderzę! Nie, nie, to ja ci zaraz uderzę! Nie, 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 to ja ci zaraz uderzę! To ja ci zaraz... Czekaj, muszę zamówić sobie śniadanie, bo już tutaj gadamy tak od 6 godzin. Ci uderzę! Idź stąd! <laughs> Jakby... Zadzwonię na policję! Czekaj, czy ja widzę, że ty nie dałeś łapki w górę pod tym filmem? Dzwonię prokuratora! Guzik! Chodź! No chodź, no chodź! Chodź, słuchaj, mam dla ciebie sprawę. To jest biznes. Patrz, tutaj siadasz, nie? Teraz. I prowadzisz content za mnie. Patrz, tu masz kość, nie? To będzie kość. Tu patrzysz tą kamerę i generalnie proszę, to dla ciebie. Baw się dobrze i rób content. Wydaje mi się, że robisz lepszą robotę niż ja. Jakby jeżeli zobaczysz, to krzycz od razu, proszę. I co? Za mało? A co ja ci mam jeszcze dać? Penisa wołowego ci znowu nie dam. On śmierdzi potem po całym mieszkaniu. A to dopiero początek, a my tu już mamy całkiem dobrze zapowiadającą się postać. Jeżeli ktoś zakłada spodnie na pępek, to trzeba się go wystrzegać. Pamiętajcie dzieci, jak zobaczycie na ulicy mężczyznę, który ma spodnie na pępku, to źle. Muszę się napić wody. Czego słuchasz? To w sensie, to było tak naturalne. Słucham! Czy tu może bardziej chodzi o to, że włączam aparat słuchowy do tego, żeby słucham? Mordo, miliony ludzi podglądają innych w internecie, jakoś nikt nie ma problemu, pewnie dlatego, że ci ludzie nie robią tego przez lornetki. Prawdziwy związek miłosny w pardokumencie. Ojoj! Ojoj! Zostałem opuszczony. Kto mi teraz rachunki za ten szybowar spłaci? Bo jakich dziecko gra dwie godziny. Jak można grać 2 godziny dziennie w gry komputerowe? Gdybym ja jako dziecko grał 2 godziny dziennie w gry komputerowe, to może, ale tylko może, miałbym barwniejsze dzieciństwo, więcej wspomnień. Ja pierdzielę. O Jezu, popłakałem się chyba, wiecie? O Jezu, dawno nie miałem tak wewnętrznego śmiechu. Oczywiście, że wejście było od drugiej strony. O.
On nic nie zrobił. Gdyby nie on, gdyby wtedy tego dnia nie wrócił wtedy na mieszkanie, to pan Przemek, on mógł mnie zabić.
To, co opowiadasz, jest okropne, obrzydliwe. Ja mam ochotę go po prostu rozszarpać.
Damian powiedział, że musimy zgłosić to na...
Ania, bo się truskawką zadławiłem przez ciebie niechcący, nie? W sensie... Nie robię takie... I wytłumacz mi, co to miało być? Co to w ogóle było? Dobrze się bawicie? Nie zwalniamy tempa, co? Uhu. <clears throat> Co się tam w życiu dzieje u ciebie, powiedz mi? Możemy porozmawiać. Co sądzisz na przykład o progresującym, globalnym kapitalizmie? Aha, czyli nie szkalowali wcześniej facetów, tylko bo ona po prostu nie poszła do fryzjera, więc nie zauważył, że było fryzjera. Wszystko jasne.
Pretensji. Poza tym ja już wszystko powiedziałem na policji o jego wybrykach, więc on już się raczej nie wywinie.
Co takiego?
No powiedziałem, jak potraktował ciebie, jak potraktował w szczególności Damiana.
Chłopak nie wychodzi z roli, dalej jest
Musi w końcu pójść siedzieć.
Nie no, on nas wszystkich zabije.
Tak.
Wywinie się z kary i nas wszystkich zabije.
Oby. No bardzo bym chciał, żeby to się stało. Jezu, ty nawet tego popiołu skremowanej babci z głowy jeszcze nie zrzuciłaś. Kryminalistko jedna, ty. <laughs> Jezu, jaki ja jestem głupi, muszę się napić wody. A nigdy nie wróci. Przepraszam, dobra, okej. Rozumiem powagę sytuacji. Nie żyje typ, umarł czapkomen, nie żyje. Ale przepraszam was bardzo, po prostu nie mogę wysiedzieć z radości. Nie mam popcornu, więc będę jadł truskawki. Lecimy dalej.
Posłuchaj, u Krystiana znaleźli broń. I prawdopodobnie pójdzie siedzieć. I to na wiele lat. Ale on już nikogo nie skrzywdzi więcej.
Nie.
Ani ciebie, ani nikogo innego.
I ja nie chcę o tym rozmawiać.
To dobrze. To co będzie przez najbliższe 15 minut?
Możesz do nas przyjść o każdej porze dnia i...
I pracować za niską krajową. Wiecie co ja myślę? Że idę chyba spać. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tego, w sensie, żebym nagrał filmik, gdzie dokończę oglądanie tego, dajcie mi znać, a ja idę się odezwać do pana Józefa, ja chcę z nim nagrać ten odcinek. Ja nawet nie żartuję w tym momencie. Pan Józef musi założyć spodnie na pępek i tutaj przyjść i usiąść obok mnie. To jest trochę moje marzenie. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek z tego, to dajcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło, ale odcinek tak czy tak nagram, bo jestem bardzo ciekaw, co się wydarzy później. Muszę iść spać. Do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa.